I w tym filmie po prostu chciałem sobie wymienić pierścienie centrujące w przednich i tylnych e, kołach, z tego względu, iż strasznie mi te koła biją. No po prostu ktoś niewymiarowo e, dobrał felgi. No i dzisiaj postaramy się to naprawić. Ok, także w samochodzie są zdemontowane wszystkie e, alufelgi. No i zwróćcie uwagę, że nie ma tu żadnego pierścienia centrującego. E, ja tu oczywiście sobie takie dorobiłem na obrabiarce C N C. I jak możecie zobaczyć, pasują one idealnie. Także po wykonaniu takiego zabiegu no nie powinniśmy już mieć problemu z bijącymi kołami. Także co, ja biorę się do roboty. Pierścień już zamontowany i zakładam koło. Pierścień już udało się wymienić, jak zobaczyliście właśnie na nagraniu. No i sam jestem ciekawy efektu końcowego. No i z racji, że mam taką możliwość, no to od razu pokażę Wam ten samochód od spodu, bo myślę, że niedużo jest filmów na YouTubie, które pokazują Pulsara G T I R od spodu. Zwróćcie uwagę na samą grubość rury wydechowej. Tu macie tę moją nieszczęsną skrzynię biegów, którą niestety musiałem regenerować. I od razu Wam pokażę ten nieszczęśliwy pasek, który ostatnio mi właśnie pękł. Zwróćcie uwagę na jego umiejscowienie. I się okazało, że po prostu ktoś wcześniej go źle dobrał, bo ponieważ dobrał pasek od Nissana Sylvii i z tego wynikało, że pasek po prostu pękł, nie wytrzymał, nie był od tego samochodu. Zwróćcie uwagę na półosie, jak wyglądają, są takie dość specyficzne, fajne. Wam również wspomnę, że w zwykłym Sunny G T I było zawieszenie zupełnie inne, ponieważ tu mamy już zawieszenie aluminiowe, żeby samochód był lżejszy i lepiej się po prostu prowadził. Pokażę Wam jeszcze wał napędowy.
E, I tak prezentuje się wał napędowy od spodu. Zwróćcie uwagę na tylny napęd. No jest on naprawdę pokaźny. Zobaczcie, jak na, nie jestem go po prostu w stanie nawet objąć jedną ręką. I warto zaznaczyć, że samochód również posiada katalizator, także jakby był wycięty, to by strzelał dość mocno ogniem. I zwróćcie uwagę na te wzmocnienia, które przechodzą przez cały samochód. Tu jest jedno i tu macie zaraz drugie wzmocnienie. I tak to jeszcze wygląda z tyłu. Jak możecie zobaczyć, tłumik końcowy, no i cały wózek, który trzyma napęd i zawieszenie. Tak to się prezentuje. No i nie zapominam oczywiście o rzeczy podstawowej, czyli dokręceniu porządnym mocno kół. No także szczerze Wam przyznam, że robota z takim podnośnikiem hydraulicznym to jest bardzo przyjemna i no kurczę, mógłbym pracować na takim całymi dniami. Wspomnę Wam również, że w samochodzie wypadałoby ustawić zbieżność, no bo gdzieś kierownica delikatnie jest skrzywiona w prawą stronę, ale to podejdziemy sobie do chłopaków obok i oni mi, e, umówimy się na jakiś termin i po prostu mi ją ustawią, żeby było jak należy. Jeszcze kolegom muszę oddać klucze. No powiem Wam, że taki klucz, kurczę, no daje naprawdę radę, nie trzeba się siłować. Także to by było dzisiaj na tyle. E, szybki zapoznawczy film. Myślę, że Wam się spodobał, no bo jest w końcu coś innego, fajnie wykonanego, e, zgodnie ze sztuką, tak jak być powinno. A, jeszcze Wam dogram ewentualnie, jak samochód jedzie, że po prostu nie ma tego bicia w kierownicy. To co? Do zobaczenia.